Cześć, witajcie w nowym vlogu, vlogmasie. Trochę napadało śniegu, ale u nas to jest bardzo mało. Zaraz zniknie, bo zapowiadają, wiecie, już w niedzielę na weekend ocieplenie duże. Zdjęłam okulary, bo zaparowały mi. Dobra, jest dobrze. Właśnie wracam od lekarza i nawet zdążyłam, to jestem zadowolona, bo <laughs> zdążyłam nawet zrobić zakupy przed dziesiątą, czyli przed godziną seniorów, dla seniorów. Dziesiąta, dwunasta, aczkolwiek, czekajcie, może ja was postawię, będzie mi też łatwiej i mogę już ruszyć, co? Nie wiem, czy mnie tu widać. Co ja mówiłam? Aha, o godzinie dla seniorów. Zdążyłam przed godziną dla seniorów i tutaj jakby mam takie, powiedzmy, dwa spostrzeżenia. Pierwsza rzecz, że spotkałam się już z tym w Rossmannie, na, nie w Rossmannie, czekajcie, co to był za sklep? To był chyba Lidl? E, taka informacja o tym, że tam godziny dla seniorów to był jeden konkretny sklep Lidla w jakimś miejscu, nie że cała sieć, ale właśnie, że wydłużamy godziny dla seniorów do dwunastej trzydzieści, nie wiem dlaczego, być może jest to związane z tym, że no ci seniorzy cały czas, te, te dwie godziny to może za krótko i faktycznie oni tam gdzieś się pojawiali w tym sklepie w znacznej liczbie, właśnie w tych godzinach między dziesiątą a dwunastą. A druga rzecz to spotkałam się też z czymś takim, że na przykład w Rossmannie to było, że, że pani pracująca, pani kasjerka, czy nie wiem, jakiś pani menadżer, informowała klientów o tym, że do, do dziesiątej, czyli do godziny seniora pozostało dziesięć minut, pięć minut i proszę o to, żeby zakupy już yy, kończyć, robienie zakupów, iść do yy, kasy. Także no to też jest takie, właśnie widzę, że ludzie yy, jakby są wyczuleni i no jakby pilnują, przestrzegają tych godzin, tak mi się wydaje, aczkolwiek może niektórzy to źle interpretują, bo ta godzina dziesiąta, dwunasta to te, ten przedział czasowy to nie jest przedział, w którym senior tylko i wyłącznie ma robić zakupy czy wyjść z domu w jakichś interesach, także może to zrobić cały dzień, ale wtedy jest taki, wiecie, szczególny czas, że nie, nie powinno się kumulować też inne, nie powinny się kumulować inne osoby. Dobra, ja wracam od lekarza. Nie wszystko udało mi się załatwić, co chciałam. Część rzeczy muszę wykonać, wykonać, załatwić telefonicznie, może mi się uda. Próbowałam już i nie jestem w stanie się na razie połączyć, także będę próbowała dalej. Zrobiłam trochę zakupów, jadę do domu, zjem śniadanie, bo wszystko załatwiam na czczo. <laughs> Dobra, to jadę.
No i kolejna wizyta w nowym mieszkaniu. Hmm, wiecie co tu Michasia znalazła?
Zobaczcie sobie to.
Michasia znalazła prezenty. To już pewnie widzicie u niej na kanale, yy, w filmiku. Ale Michasia odkryła, że w mieszkaniu jest prąd.
Prąd!
W ostatnim bloku mówiliśmy Wam o tym, że załatwiamy podłączenie prądu do mieszkania. No i dzisiaj żeśmy przyjechali i odkryliśmy, że jest prąd w gniazdkach. I w ogóle jest prąd. Ja już Wam pokażę, jak to sprawdziliśmy. Mamy tutaj zamontowane rolety zewnętrzne i działają. No bo bez prądu raczej by nie działały. Dobra, już nie będę dalej zasuwała, czyli jest prąd. Zatem można już ruszać z remontem, jeżeli jest prąd. Sprawdzamy właśnie wszystkie rolety i okazuje się, że nie wszystkie działają dobrze. Także na pewno będziemy musieli to zgłosić, bo nie wszystkie się zasuwają. Gdzieś tam jedna haczy, a tu jeszcze nam zostało do sprawdzenia kilka, bo faktycznie jest tu sporo okien i w każdym oknie jest roleta zewnętrzna. Dobra, no to tyle wieści.
A Michaśka, proszę, składa klocki.
Harry Potter, które są właśnie na moim odcinku.
Mm. No i cóż to za klocki.
Na razie takie coś wyszło. To jest ta mniejsza wieżyczka.
Ładne. I docelowo to będzie wyglądało tak?
Tak, to jest...
A tu się jeszcze będą składać. Powodzenia.
No, powodzenia. A wy co tam robicie?
Ale to i tak nie jest największe są zestawy, nie? Są jeszcze większe Harry Pottera.
No nie, bo jeszcze jest ulica Pokątna i Hogwart cały.
Mhm. A co my robimy? A coś tam pokazuje teraz.
Tak, to idziemy.
To idziemy. Przyszliśmy do ciebie teraz.
Tak, bo ja już jestem gotowa. Mini haul zakupowy, taki wiecie już mikołajkowo,
No mikołajkowe, no praktycznie.
Świąteczny.
świąteczny, yy, takie pudła.
No w sumie Mikołajkowy, bo Mikołajki, jak widzowie widzą, są jutro.
Byliśmy...
W naszym przypadku trochę później.
Tak, byliśmy w T K Maxie, bardzo fajne takie pudełka tak. Prezentowe. Zobaczcie, no dwa, dwa w jednym.
Ej, ale ja już gdzieś to widziałem.
Tak, widzieliście niektórzy, ale zobaczcie, jakie są słodkie, śliczne.
Tak!
Naprawdę.
O.
O, coś tu było.
Już widziałam!
A to chyba na TikToku będzie, w niedzielę.
Patrzcie!
To będzie, ale ci w niedzielę?
Tak, na Mikołaja, nie?
A, na Mikołaja wpadajcie na wtedy na TikToka i tam zobaczycie to, co było w tym pudle. Także, albo czekajcie, schowam to jeszcze, bo wiecie.
Tak.
A to jest dobry patent na przechowywanie.
Tak, jedno w
Czegoś bardzo...
Co?
drugie.
Na przykład dla mnie jakiś prezent.
Jakiś prezent? Nie, nie, Michasiu.
Nie.
Jeszcze wam chciałam pokazać w T K Maxie, bo to pudła w T K Maxie.
Chociaż...
Kupiłam taką misę.
Świąteczna.
W tamtym roku też kupiłam sobie taką misę z takimi, nie, ona jest
Zielona, nie?
Choinkami.
biała, ale z zielonymi
Tak?
Tam jest w szafce nawet.
takimi choineczkami. Ta, te, ta też ma choineczki. Zobaczcie, jak ładnie wygląda.
czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Nic do ukrycia.
Tak. No, aha, cena jest, no nie szkodzi. E, Prawdopodobnie jest ona pokryta jakimś, wiecie, sreberkiem.
Mm.
Srebro, tak.
Ale chyba prawdziwe.
No, dziewięćdziesiąt dziewięć procent z,
Nie no, hej.
Na tym później jest szkło.
srebrne. Wiesz co, może tu jest jakiś taki, ja nie wiem, pyłek i to jest zalane takim, bo to...
Ale zobacz, z tej strony to jest, widzisz, całe w kolorze srebrnym. Trzymaj, bo może mi spaść.
Może. Ja trzymam. Także coś takiego, wiecie, na jakieś, no nie wiem, nawet słodkości, mandarynki. Także taka misa będzie na święta. Na razie ją schowam. Znaczy święta, no.
No, tego roku jest, ale ona była taka inna.
Taka inna, dobrze.
Tylko też choinkę robimy.
A tu mamy jeszcze mikołajkowe prezenty. Skorzystaliśmy też z Black Friday, z tych promocji różnych. Także każdy ma porówno, dwa i dwa. Ja Wam pokażę szybciutko. Dwa perfumy moje, dwa Marka.
Ale ładne opakowanie.
Ale pamiętasz? Myśmy kiedyś mamy coś takiego kupili.
Tak,
To jest
W
podobnego, no.
taki...
maju to było, ale którego roku? Matko, chyba...
No, co Ci to przypomina,
dwa tysiące siedemnasty?
No.
Marek?
Nie wiem właśnie.
Kształtem.
Diament.
Diament. Pięknie pachnie. Gucci Bloom.
O, ale ładne.
Mm, ja to czuję.
Bez?
Bez jaśmin. Bardzo kwiatowy, też intensywny taki.
Bardziej kwiatowe.
A moje są pudrowe, dziękuję.
Głęboki zapach. A ma... Marek ma dosyć intensywne, pudrowe, także... No już Mikołajki, mamy prezenty mikołajkowe.
A Michaśka?
Ja też już mam Harry Potter e, klocki, a to może na filmiku macie więcej, o.
Hmm. O, no i tam teraz wzięli.
Tak, więcej na filmiku.
No tak.
A jak wy wiecie, co dostaniecie na Mikołajki już, to możecie...
Albo podejrzewacie.
Tak, to możecie już teraz napisać w komentarzach. Bo Marzena widzę jest bardzo ciekawa, ale się wstydziła to zapytać o to was.
A teraz z kalendarzem.
Dobra.
Dzisiaj tata ma okienko i mama też ma swojego.
To teraz co? Dobra.
Ale to ja najpierw... A kto, kto ci otwiera ten duży? Ja.
Tak.
No to ja najpierw zacznę tradycyjnie. Trójeczka. Trójeczka dzisiaj.
No dzisiaj jest trójka, ale duża czy mała?
Łe. I wiecie co tu będzie?
Uuu.
Znowu taka kulka mała.
No,
Nie.
A załóż...
chyba tak.
Misio, misio.
O, duża kulka.
O. A teraz Marzenka przejmuje kamerkę i mnie sam też pokaże jak...
Tak. I teraz Marek wyciąga swój kartonik z numerem trzy.
Bo słuchajcie, w ostatnim okienku miałem i złożyłem, proszę, taką...
Nie, to było pierwszym.
No ale w moim ostatnim, taką piękną łamigłówkę.
No.
I myślę, że teraz też będzie łamigłówka. To ja otwieram trójeczki.
No to Marek szuka trójeczki, Michasia szuka
A gdzie jest
O, tutaj jest
trójeczki.
trójeczka?
trójeczka.
A Michasia już ma.
Trzynastka. O, tu jest trójeczka.
Dobra.
Ale bardzo leciutka.
No to po kolei. Może najpierw Michasia otworzy. Co tu będzie? Coś pod oczy?
O, kredka jakaś.
Kremik? Kredka do oczu?
Zobacz
Ja jeszcze nie
Clinique.
sobie.
oglądam, wiecie, nie mogę.
A, tak, czarna. Otwórz ją. Ona jest, to jest do robienia kreski, tak?
E, obstawiam.
O. Taka.
Wow.
A to jest chyba wykręcane, nie?
Tak, chyba się wykręca. Mm, dobra.
O, tak.
No to przyda mi się. Czasami robię kreskę, ale nie jestem specem w tym, jeżeli chodzi o makijaż.
Przydało się. Dobra, powiem tak, coś twardego.
No a co tutaj?
Na pewno będzie znowu Haribo żelki.
Ho, ho, ho!
Bo coś mi się wydaje, że to ten, ale dobra.
Dobra.
Ja coś tam przypuszczam, że tu będzie.
E, co to jest? To są żelki, ale to?
Dobra, żelki są tradycyjnie, ale co to jest?
Dezodorant jakiś, znaczy to antyperspirant chyba, nie?
Otwórz to, ale dziwny.
No.
Ej, ale jak się to otwiera?
No normalnie, Marek.
Więc jak myślałam, że właśnie to będzie, ale coś innego.
Co ty nie widziałeś takich rzeczy?
Ale chwila. No to się odkręca, dobra. Ale tu jest zaklejone.
Znaczy to sobie zobaczę.
Dobra, ja wam pokażę takie coś, słuchajcie.
Co to jest, Marek?
Ej, ale to co to znaczy, że ja muszę używać antyperspirantu, bo...
Ale nie no, to jest coś takiego, wiesz, nietypowy antyperspirant, bo nie używasz go tak jak tradycyjny.
Nietypowy? Nie?
Nie, musisz przeczytać.
Mama, ty masz czwóreczkę.
Co, co to jest?
<laughs>
Przecież to jest jakiś kamor.
Maj.
No właśnie, to jest taki antyperspirant w kamieniu.
Sól jakaś to jest.
I co trzeba zrobić, żeby go użyć?
Zwilż pod bieżącą wodą i smaruj... Widzicie, już nie, nie widzę, to ten wiek. I smaruj na umytą skórę. Ale pierwszy raz takie coś widzę.
Mm, no to co, wypróbujesz?
Bajer. Ale gdzie wyście to kupiły?
No oczywiście nie teraz, nie? A, to nie wiem, nie wiem.
Ale to nie ja!
To skrzaty elfy kupowały do tego kalendarza.
I widzicie, miała być łamigłówka, ale w sumie jest łamigłówka.
Mm.
Ale fajne w dotyku to jest.
Ale widziałeś kiedyś coś takiego?
A w życiu?
No widzisz? Także zobacz.
Ja myślałem, że wiesz co, że to takie, wiesz, takie jak pomadka takie coś, a to takie...
Ten kalendarz jest odkrywczy.
Mm. Jak, jak spotkaliście się kiedykolwiek z takim antyperspirantem, to napiszcie w komentarzach.
W kamieniu.
Także co, pakuj, pakujemy z powrotem kartonik i widzimy się przy następnym okienku.
Tematycznie. Tak, a jutro jaki czeka? O, czwóreczka duża.
Cztery.
Mam nadzieję, że coś będzie wielkiego.
A ty co masz? Ja nie wiem, ty masz... O, ty masz czwóreczkę, też duża czwóreczka.
Mm. No to do jutra. Dziś wyszperałam zeszłoroczne i jeszcze może kilkuletnie różne y, takie zimowo-świąteczne ozdoby, dekoracje. Przyniosłam do domu. Trochę się przy tym ubrudziłam, no wiecie. Mam tu ze, <laughs> za mną całą stertę. Za chwilę będę wszystko oglądać, wyciągać. Zobaczę, co się jeszcze nadaje, co można jeszcze użyć w tym roku, czego można użyć, czy, a co trzeba już wyrzucić. Natomiast część na pewno będzie trzeba odświeżyć. No to Wam teraz pokażę, co to takiego jest. Zobaczcie. I tak się prezentuje cały zestaw, który znalazłam. Odświeżyłam. Trochę Wam pokażę, może bardziej szczegółowo. Tutaj, tutaj są takie dwa skrzaty. Pani skrzatowa z warkoczykami, śliczna, i pan skrzat. Te figurki, powiedzmy sobie, są tak, no figurki, maskotki, nie wiem co, są obciążone. Tutaj mają taki woreczek z, chyba to jest kasza. No i o, proszę, sadzamy dupką i siedzą sobie.
To jest taka choinka z zeszłego roku, jak ktoś oglądał vlogmasy, to na pewno widział. Ona jest na Tea-Lighta, śliczna, srebrna. No, tutaj figurki. No i takie pierdółki, jak widzicie. Tu jest zestaw takich lampek różnych. Taka skarpeta. No ją muszę przeprać, więc odłożę tu do pluszaku. Tutaj też na baterię gwiazda. No misiu tylko do postawienia. Tu renifer, taka kula. Też jest bardzo popularna. Kula śnieżna ze śniegiem. Kula śniegowa, choineczka. Ona y, nawet, powiem Wam, nie, nie przybrudziła się aż tak. Była dobrze zafoliowana, bo ona jest takiego, wiecie, futer. Taki wieniec jeden, taki wieniec, no ja wiem wieniec. Drugi, ten mi się bardziej podoba. Ten kupiliśmy na jarmarku w tamtym roku, jarmarku bożonarodzeniowym. W tym roku <laughs> chyba nie będzie takich rzeczy, nie będzie jarmarku, przynajmniej nic o tym nie wiadomo. No i takie jakieś tu pluszaki, no takie maskotki, misio. A to jest, nie wiem, jakiś bałwanek, który przycupnął. No i to, ale najbardziej podoba mi się ten. Tutaj akurat mamy pluszakową rodzinę pierników. Pani piernik, pan piernik, chyba córeczka piernik. To coś jak Marzena, Marek i Michasia. To wszystko idzie do przeprania. I tak się to prezentuje. Tak jak mówiłam, większość rzeczy nawet, tutaj tak teraz patrzę, kupiliśmy, większość, część rzeczy kupiliśmy na jarmarku bożonarodzeniowym. No, to są takie bardzo popularne przedsięwzięcia. Myślę, że w tym roku nie będzie takich jarmarków bożonarodzeniowych, a jeżeli będą, to będą bardzo ograniczone. W każdym razie na razie nie słyszałam o tym, żeby gdzieś w pobliżu nas taki jarmark się odbywał. Szkoda, no ale to już do tego się przyzwyczailiśmy i non-stop każdy to powtarza. Jest sytuacja jaka jest i tak dalej, i tak dalej, więc no już nie będziemy narzekać ani tam psioczyć, no bo po prostu <laughs> tak jest. Biorę się teraz za sprzątanie, a potem idziemy do sklepu, bo dzisiaj jest czwartego grudnia, dzisiaj jest Barbórka. U nas na Śląsku Barbórka to jest bardzo ważne święto. Święto, no, przede wszystkim tej braci górniczej, bo święta Barbara to jest patronka górników. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o święto, to święto Barbary, czyli wszystkie kobiety, dziewczyny, dziewczynki z imieniem Barbara mają swoje święto. Obchodzą imieniny po prostu. A że my w rodzinie mamy Barbarę, <laughs> Barbarę, Basię, babcię Basię, no to tradycyjnie tak robimy, że co roku babcia Basia coś od nas dostaje, tylko chyba nie mogę teraz powiedzieć. Albo powiem, bo przecież ona wie. Na pewno dostanie gwiazdę betlejemską. <laughs> Także, bo to co roku dostaję, więc na pewno by się domyśliła. No i tyle, dobrze? No, to wszystkim Basiom, Barbarom, oglądacie to z opóźnieniem, ale życzymy wszystkiego najlepszego z okazji waszego święta.
Tak jeszcze na koniec tego vlogmasa, zanim Marzenka otworzy czwarte okienko i ja otworzę, bo się nie otwierałem, to chciałem wam pokazać, jakie dzisiaj kupiłem niesamowite wędliny. Popatrzcie. Znaczy niesamowite, ktoś powie wędlina jak wędlina. Ale to są swojskie wędliny z gór podobno. Tak się mówi. Taka oto polędwica. Nie wiem, czy tam widać. Tu już na próbę był krupniok, ale zostało tyle. I kiełbaska. Bardzo dobre. Smakowało Marzence?
Smakowało, ale najbardziej z tego wszystkiego smakował mi krupniok.
Tak?
<laughs> No, kiełbasa tak, mm, ona jest za bardzo taka dla mnie, nie wiem, hmm,
Znaczy, słuchajcie, w tej kiełbasie jest dużo przypraw, dużo czosnku, dużo pieprzu i one, i właśnie, i te wszystkie wędliny były w ogóle ciepłe, jak je przyniosłem do domu.
wilgotna taka. Tak, tak, ciepła.
Także to jest coś takiego innego. I jeszcze jedna rzecz, tylko mówimy o jedzeniu. Kupiłem też takie ciasteczka.
No Marek, ty tylko o tym jedzeniu.
Bardzo, mm, ale wiesz, jakie Marzena ich nie cierpi.
A to są, ja nie lubię, one, one mi takie robią gorycz, ja nie wiem.
Znaczy nie lubi, no. Cy, nie, cynamonowe z orzeszkiem włoskim, bardzo dobre.
No ale wiecie, nie?
Także kupiłem, resztę zostawię na potem. Tu masz jakieś puszki, co będziesz piekła pierniki?
Nie no, wyciągnęłam sobie już takie puszeczki, bo to wiesz, czy ciasteczka, czy no raczej pierniki jednak, tradycyjnie w czasie y, grudniowych <laughs> dni, ale to jeszcze nie teraz.
Sio.
Otwieramy kalendarzyki. A Michasia chce, czy nie?
No idę, idę.
Bo ona zawsze przychodzi.
Moment, ja jeszcze muszę światło zrobić.
Dobra.
To ja w tym czasie otworzę okienko numer cztery i nie wiem, słuchajcie, gdzie ono jest. Tu, matko, to będzie jakiś kurdupelek. O, do przewidzenia to było. O, naprawdę.
Hmm, w tym roku ten kalendarz jakoś nie wypał.
Marzena mówi, że ten kalendarz nie, nie za bardzo, ale chyba dlatego, że w tym kalendarzu w tym roku są jakieś dwie karty, które można zrealizować w sklepie i nie wiem, ja tego nie wytrzymać.
A to dlatego może są takie małe, wiesz, czekoladki, bo chyba w szósteczce będziesz miał kartę i chyba tutaj też taki kształt ma.
Dobra. No to już lada dzień. Między dwadzieścia a siedemset złotych, teoretycznie.
Wow, co?
No, a tam słuchajcie, jest tu jakiś, nie wiem co tam się, się dzieje.
Dobra.
Świąteczny
Bałagan
Nie, tam,
dekoracja.
przedświąteczny.
tam ogólnie się dzieje pluszakowo, przedświątecznie. Zacznijmy od tego, czyli bierzemy czwóreczkę.
Tu.
Michasia otworzy.
Michaśka to już ma obczajone, gdzie jest co.
Tak.
Ona ma obczajone, ale jeszcze nie otworzone.
Małe?
U, u la la.
Co jest?
To jest chyba jakiś demakijaż. Ale myślę, że dwufazowy, bo widzę po tej strukturze jak...
Mhm.
E, tak.
Dwie fazy. Dobra, to teraz Marzenka sobie musi usiąść.
Dobra, to ja siadam, Michasia odłoży tam.
Dobra, to ja się tu wezmę. O, to tutaj.
I teraz, żeby nie upadła z wrażenia.
Czwóreczka, gdzie czwóreczka?
Ej, nie ma. Tutaj.
Jest, dobra, wyciągaj.
No ale ty mama jakoś...
Duża czwórka. Ale to mama musi.
Nie no, niech już mi wyciągnie.
Nie, mama, ale otworzę.
O nie, ciężkie!
Łamigłówka!
Jest słoiczek, tak go wstawiam.
Ja chyba już tam jest, wiesz?
Ja też nie wiem, co to jest.
Nie wiesz.
Wiem.
O, jakie ładne! Czekajcie. O, piękne! No śliczne. A jak pachnie!
To w ogóle Michaśka im pom- pomogła wybrać.
No.
Magiczne święta z Yankee Candle, ale pie, pięknie pachnie. Właśnie tak świątecznie.
No, takim salonem.
Mm, chyba mi tam na tym ołtarzyku sobie postawi.
To ja muszę, słuchajcie, podejść.
No.
A tu już stoją tak.
A możesz tam położyć, Marek.
Dobra, tu już stoi moja kostka. Marzenki domek świeci. Coś zielonego i tu jeszcze teraz dołożymy świeczkę. No bo tu, o, nie wiem, tu ją gdzieś dam, o.
Ołtarzyk.
Aha.
Tak. Tak się to prezentuje póki co.
No bardzo fajne. Mucha była?
Gdzie była mucha?
Znaczy taka mała muszka.
Eee, owocówka.
W herbacie? Uuu, ja to już bym nie piła takiej herbaty.
Nie? A ja bym wyciągnął i wypił dalej.
Dobra, to Marek, czas na ciebie będzie jutro, a nasi kochani widzowie zobaczą to w kolejnym vlogu.
Tak, e, w poniedziałek?
Tak, my już wam dziękujemy za oglądanie w poniedziałek, tak, w poniedziałek. Także już będziemy po Mikołajkach i zobaczycie, co już wiecie, bo ja wam mówiłam. Yy, ale my czekamy za to na to, za to na to, yy, żebyście napisali w komentarzach, co wy ewentualnie dostaniecie
O, teraz mi ręka zjechała i tak czoło.
od Mikołaja.
No i co?
Dobra, to co? Żegnamy się.
O, taka szósteczka będzie.
A szósteczka, a jeszcze piąteczka.
No.
A to na razie.
Pa! I wesołych Mikołajek!
Pa!